Dzień dobry kochani, witam się z wami z stolicy mody, Paryża. Jestem tutaj z moim wspaniałym chłopakiem, który zabrał mnie tutaj na urodziny.
A oui, beaucoup, joli papon.
Przyjechaliśmy do Paryża na trzy dni świętować moje dwudzieste piąte już urodziny. Mamy takie same opaski w ogóle. Idziemy na śniadanko, w planie mamy odwiedzić takie najbardziej oczywiste... Yy, co? Oczywiste co? Atrakcje i miejsca. Mamy też kilka polecajek od naszych znajomych i nie mogę się doczekać. Kocham Paryż. Hi!
Życzę wam smacznej kawusi, wspaniałej niedzieli.
Piątku. Niedzieli.
Niedzieli, bo to będziemy oglądać w niedzielę. Wiadomo co, wiadomo kogo.
Kupiłam sobie w sumie na wyjazd opaski, a okazało się, że Kuba je <laughs> nosi głównie. Francuski jest piękny, bardzo mi się podoba ten język.
Mi też.
Ej, jest pogoda przepiękna, miało padać.
Mówiłem, że może być okej.
Zjedliśmy śniadanko, idziemy na wieżę Eiffla, bo moja mama kupiła mi na urodziny wejście na wieżę Eiffla z widoczkiem na drugie piętro. Chociaż wiele osób mówiło, że lepszy widok w ogóle jest spod wieży Eiffla i lepsze zdjęcia są spod wieży Eiffla niż z samej wieży. Ale idziemy to przetestować. Kupiliśmy sobie takie pasy, karty na metro, które można sobie doładowywać. Kosztuje to, sama karta kosztuje dwa euro, a doładowanie na cały dzień, macie tutaj metro, autobusy i tak dalej, kosztuje czternaście. Patrząc na to, że jest tutaj dość tanio, ja myślałam, że to będzie dużo drożej, tak szczerze.
Francja nie jest droga.
No?
We Francji są bardzo duże podatki, dużo większe niż u nas.
Tak?
No, tu, no tutaj podatek, yy, nie wiem dokładnie który, ale wiem, że ten yy, najwyższego progu, bo tu też są jakieś tam progi, potrafi nawet osiągać czterdzieści siedem procent.
Serio? Jezu, dostałaś połowę wypłaty?
No.
No, płaczące dzieci, wieża Eiffla.
I takie tam.
<laughs> I takie tam. Uuu.
Tędy się wychodzi to na pewno, ale tędy się wchodzi, to się jakieś bilety kupuje.
No. A my mamy w ogóle bilety jakieś od mojej mamy, coś.
A, przecież mamy przecież te bilety.
Tylko nie wiem, wow, ale ono jest... Ej, szczerze myślałam, że będzie wyższa. Zobaczcie w ogóle na mój outfit dzisiejszy. Niczym prawdziwa Paryżanka.
Akurat a, a, outfit masz kozacki. A załóż, załóż kaptur, pokaż jak z założonym kapturem wyglądasz.
Potrzymaj.
Wyglądasz wtedy jak arabska księżniczka. Brakuje ci... O. Brak...
Trochę mnie to dusi.
Brakuje ci teraz, żeby tutaj przepasać sobie.
Zobacz, tu jest pani z gołębiami. A, trzy euro za zdjęcie.
No.
Ej, to jest deal. Może my sobie kupimy gołębie i będziemy kasować w Krakowie piętnaście. O, pieski!
Jak mój ojciec.
Zobacz!
Jadą se.
Mówiłeś, że to jest głupie, a popatrz się. Będziemy kasować dwadzieścia złotych za zdjęcie z gołębiem w Krakowie. Co ty na to? Moje serce estetyki się tak cieszy, jak tutaj jest.
Wjeżdżamy na górę. Sytuacja wygląda tak, że jest tutaj jedna kolejka do y, biletów i jedna kolejka do windy, bo my mamy bilety do windy i są jeszcze inne kasy do schodów, że można wchodzić schodami.
W sumie może właśnie dlatego tyle osób wchodzi schodami.
A słuchajcie, do tej y, kolejki windy pani mówiła, że czeka już półtorej godziny i znajduje się o tutaj. A tu jeszcze trzeba przejść całe to. Realnie jest tutaj przynajmniej dwie godziny czterdzieści pięć minut stania. Ludzie sobie tutaj, oni się nie ruszyli.
Oni się nie ruszyli chyba. Nie, ruszyli się kawałek.
Ludzie siedzą na ziemi i czekają po prostu, aż nadejdzie ich kolej. Następny punkt wycieczki. Wysiadamy tutaj, Kubuś. Tak, chodź. Me espresso. Na, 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 na. Coś tam, coś tam.
Dobrze. Jaką fajną pamiątkę moglibyśmy sobie kupić?
Jaką?
Klocki Lego, tylko, tylko wieża Eiffla albo, albo łuk triumfalny.
Wieża Eiffla. Była w Nike'u. Była w Nike'u. Wcześniej. Ale to znajdziemy najwyżej jutro.
Pójdziemy do, pójdziemy do Lego.
No.
Do sklepu Lego.
Jesteśmy w sklepie z pamiątkami, słuchajcie, i tutaj nie mogę oderwać wzroku. Wszystko jest super. Medicom Toy. Ciekawe, co to jest. Ja to wszędzie w Grailu to było ostatnio, nie? Wzięłabym takiego misia, ale wiem, że Milka i Hugo je dopadną.
No.
Co byś chciał kupić dla widzów swoich?
No myślałem o albo o koszulce P S G do rozdania.
No. Tylko musiałbyś wziąć jakiś uniwersalny w miarę rozmiar, nie? No, albo co?
No albo te klocki.
Klocki Lego? To nie jest zły pomysł. O, tutaj może być Ogani, to jest super marka. Ja mam od niej buty. Te takie z tymi klamrami, tylko są tak cholernie niewygodne. To jest Mbappé. Babe.
Co? Bej.
Babe.
No, te gówno takie, które...
Mbappé. M. <laughs> To jest Mbappé.
Bapę.
Nic nie kupuj, nie oglądaj. Albo oglądaj, nic nie kupuj, nic nie kupuj. Wow. Ten sklep wygląda, nie wiem, czy w Londynie byłeś w Selfridges albo w Harrodsie?
O, masz ten.
Comme des Garçons.
Comme des Garçons.
Comme des Garçons. To było modne, jak miałam piętnaście lat.
Trzy lata temu. Ja nie.
Kuba mówi, że ma tylko jedne dżinsy w szafie i nie wie, czy były prane. Były, były, no. Ty nie wiesz, czy one były prane, bo ty ich nie pierzesz.
Nie. Nie, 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 nie. Jak jest w dotyku przyjemny.
No. To jest chyba egipska bawełna.
E.
O, a co to za piękna bluza? Czekaj, czekaj, czy to jest D P Z Family?
Oh yeah.
Dostępne jeszcze kilka sztuk, możliwe w sprzedaży?
A, o tak.
Wiecie, że Kuba obchodzi dwa święta w ciągu roku? Że to są jego urodziny, a drugie to jest Boże Ciało.
A drugie to jest Boże Ciało.
<laughs> Jedziemy do hotelu trochę odpocząć, zrobiliśmy mały shopping. A śmieję się, bo Kuba... Kuba jest czyścioszkiem. On pachnie, dba o higienę aż za bardzo czasami, bo się kąpie nawet trzy razy dziennie. I w metrze nie chwyci się poręczy, tylko lewituje i śmieje się, że lewituje tak jak Hugo, bo Hugo w aucie nie lubi być trzymany, on jest przypięty pasem i sobie tak lewituje. Nie chwycisz się?
Nie. Nie, ja nie wiem, to dotykała. Ale patrz, jak to trzyma, to cały korpus. To, jest tak, to są takie mięśnie brzucha, że to nawet nie wiem. Patrz, niech tylko zhamuje cię, że ja ci pokażę.
Taki ciężar. Oho. Chwila, chwila zawahania, no, no, no.
Tu nie ma chwili zawahania, u mnie nie istnieje coś takiego jak chwila zawahania. Zobacz, jak stabilny. Stabilny jak moje emocje. Zobacz, hamuję, a ja, a, a ja, ja, ja nawet bez ruchu.
No. I ty uginasz jedną nóżkę? Oho. Wow. Robię wam chętnie room tour, ale mamy tutaj teraz taki bałagan. Możecie tak mniej więcej zobaczyć, o co tu chodzi. Dobra, zrobię wam, y, może nie room tour, ale pokażę wam chociaż sypialnię. Zobaczcie, jakie to jest urocze. Tutaj mamy taki mały balkonik. Tam jest łazienka i taki mały hall. Ale jak ja nie jestem fanką ogólnie tapet, jeśli chodzi o wnętrza, tak tutaj to wszystko tak ze sobą fajnie gra i jest tak uroczo. Uroczy jest ten hotel, nie?
Ma klimat. Ogólnie w tym, w tej, tym Paryżu to wszystko ma klimat, tak szczerze.
No, jest to piękne miasto. Pokażę wam, co kupiliśmy. W sumie Kuba głównie kupił, bo ja, ja mało kupuję rzeczy stacjonarnie, jak mam być szczera. Kupił sobie Kuba taką świetną koszulkę z Off-White. Ona, widzieliście ją chyba wcześniej. Jest taka. O. Neymar. Paris Saint-Germain. Jak już widzieliście wcześniej, też kupiliśmy sobie bluzy. Kuba kupił sobie taką z kapturem. Zajebista jest w ogóle, mega gramatura tu jest. Jakościowo top. A ja kupiłam sobie taką, a mi Kubuś kupił taką bez kaptura. Z takimi fajnymi plecami. Nie no, jest świetna. Ona w ogóle do jeansów będzie basicowo siedzieć idealnie. W wejściu w hotelu na przywitanie dostaliśmy też makaroniki. Ja wsunęłam już różowego, ale tutaj są jeszcze jakieś z jakimś dżemem. Tum, tum, rum. Łazienka nie pasuje do reszty, bo jest taka nowoczesna. A reszta jest taka antyczna, ja to nazwałam.
Nie, zbieramy się, jedziemy na kolację urodzinową. Mam jakąś sukieneczkę, którą może ubiorę, albo wykorzystam ją na jutrzejsze zdjęcia, bo jutro będziemy robić kontencik. Miłego dzionka, my zaraz uciekamy na tą kolację i widzimy się jutro.
Pa, pa.
Dzień dobry kochani, witamy Was w dniu ostatnim naszej wycieczki, ale to chyba już mówiłam. Jest ze mną Kuba, mamy dzisiaj takie stylówki, powiedziałabym, paryskie. Idziemy zwiedzać muzeum, a wy idziecie z nami.
Nie, jak paryskie jestem w baggy jeansach i w kurtce.
No, okulary masz paryskie chociaż.
A, okej, Paris.
I yy, akcent.
Paris, Paris glasses.
Paris glasses. Let's go, wchodzimy. Zaraz wam przedstawimy, jak...
Lu, lu, w, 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 a, S, W, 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 W,
Słuchajcie, do Luwru weszliśmy następująco. Kolejka przed Luwrem występuje tak samo jak przed wieżą Eiffla, czyli na spokojnie dwie godziny.
Nie, dłuższa jest kolejka.
Pod wieżą Eiffla chyba była dłuższa.
Nie, tu była dłuższa.
Dobra, pan zarządził, że tu była dłuższa, więc tu była dłuższa. Dobra, czekaj, bo trzeba znaleźć, gdzie idziemy.
Jak ktoś nie wie, czy ma rację, to Kuba ma rację.
Tam mówiła, o, li, o tak, tam mówiła.
Tak.
<laughs> W każdym razie kolejka była ogromna, ale wbiliśmy się do grupy szkolnej, która jechała na wycieczkę z Hiszpanii, prosto tutaj, ze swoim nauczycielem Francuzem. Zagadał go Kuba o piłce nożnej. Okazało się, że też jest fanem Barcelony i co? I tak oto jesteśmy. W dziesięć minut weszliśmy do muzeum. Pan przy kontroli biletów się pytał, czy jesteśmy częścią grupy, chociaż że nie wyglądaliśmy. Gdzie my idziemy? Do toalety? Na górę.
No to chciałeś to iść.
Się pytał, czy jesteśmy częścią grupy. My odpowiedzieliśmy, że tak i tak. Oto znajdujemy się w słynnym muzeum Louvre.
To jest Sfinks, nie?
To jest Simsów, tak. Ale, a Sim...
Sfinks.
<laughs> W Simsach też było w jakichś dodatkach takie coś.
O, tu są te e, bo, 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 bożkowie. Nefretete.
O, ja mam Nefretete wytatuowaną.
Re to był bóg wojny, bóg śmierci i odrodzenia. Mówiłem, że Ozyrys był kotem. Bóg słońca, stwórca świata i pan ładu we wszechświecie.
Jak? Ten re?
Ra. Ra, no.
Ra. Czyta się ra.
Re.
Popatrz, to jest biżuteria, Kuba.
To są jakieś ich amulety.
Wszystko tu jest opisane. Wow.
Widzieliśmy właśnie przepiękny obraz Monalizy, ale ludzie jak się tutaj zachowują, żeby zobaczyć to, to są, Kuba nazwał ich zwierzętami.
Nie, no to są zwierzęta, to są zwierzęta.
I to jest idealne określenie, po prostu to są zwierzęta.
Zamiast robić tak, że po dziesięć dwadzieścia osób puszczać, każdy se robi fotę tego i tak dalej, to, to nie wiem, no zwierzęta.
Ludzie po prostu się tak pchają.
I próbowaliśmy robić fotę obok i jakiś gość mówi, że tu jest wyjście. A ja mówię, no a gdzie mogę, gdzie mam zrobić zdjęcie, jak, ci, to, jak to nie są ludzie, to są zwierzęta.
Prawda, powiem wam, że jest, jest ciężko.
O.
Może weźmiemy sobie jakieś karteczki, co? Jesteśmy w sklepie z pamiątkami.
Pisane Leonardo da Vinci Mona Lisa.
Chyba on podpisywał, co?
Tak, no wydaje mi się, że tak. Ja biorę ze dwie jeszcze.
Weź.
I biorę jedną tą. Wenus z Milo.
Skończyliśmy właśnie naszego tripa po muzeum. Idziemy po walizki i śmigamy z powrotem do naszej Polski. Nasze pieski na nas czekają. Wow, ale śliczne magnesy. Zobacz, Kuba. Idziemy po pamiątki jeszcze, bo kupiliśmy... Ej, Kuba! A dobra, tutaj są jakieś inne. Kupimy może jakieś magnesiki? trzy za dziesięć. Ile bierzemy?
trzy za dziesięć? Powybieraj, które ci się podobają do rozdania.
Bo my do siebie nie bierzemy do domu, nie?
Nie.
Weźmiemy taki.
Znak zapięcia pasów jest w dalszym ciągu włączony.
Masz ochotę na coś do jedzenia albo do picia? Chciałabym wam pokazać unboxing yy, pamiątek. Muzeum Louvre. Louvre kupiliśmy... Tak, kupiliśmy...
Ale dobrze.
Kupiliśmy takie kartki, na których jest Mona Lisa. One są podpisane jako kartki z Louvru Mona Lisa. Otóż to. Następnie kupiłam sobie koszulkę dla dziesięciolatka, bo tylko taka była dostępna i była jeszcze dla ośmiolatka. Akurat dla mnie. Później kupiliśmy... O, kupiliśmy sobie przecież to do domu. siedem pięćdziesiąt euro. Mała wieża Eiffla, yy, łuk triumfalny i katedra Notre Dame. No, tyle wiem o historii. Ja wiem, to z historii to wiem. O. To jest przecież wszystko podpisane, nie widziałam. To była katedra Notre Dame? Wzięliśmy też coś dla was. Pamiąteczki, magnesiki. Uuu, ej, to aż tyle tego wzięliśmy.
To jest fajne, jak rejestracja. Ej, wiecie, że w Paryżu chyba y, kupiłam najtańsze magnesy, jakie kupowałam gdziekolwiek. Zazwyczaj magnesy kosztują z pięć euro. Jak byłam w tym, jak byłam w Egipcie, to kosztowały z pięć euro. Na Bahamach w Stanach, jak byliśmy, to kosztowały z pięć dolarów jeden. Wszędzie pięć euro. A tutaj za dziesięć dolarów. Czego? Za dziesięć euro sześć pięknych magnesów. Mamy takie dwie. Zjadłeś wszystkie chipsy? Muszę to przemyśleć. Braliśmy sobie z Kubą filmy na YouTubie. Jak macie YouTube'a Premium, to możecie sobie pobierać filmy. Fajne to jest. Ja ostatnio się wkręciłam w kanał Plotkary na e, YouTubie. Mam też Konopskiego na pięści. To chyba twoje. I Fusialkę. Dużo piosenek mi się w ogóle pobrało z automatu. Mm, Oj Wojtek. Plotkary znowu. Po przyjeździe od razu jedziemy po pieski. Strasznie za nimi tęsknię, okropnie. Jak byłam u mamy w styczniu na kilka dni, nie wiem, cztery dni może, to chyba od środy do soboty, to była ciężka rozłąka. Strasznie za nimi tęsknię. Pokażę wam, jakie zdjęcia nam wysyła y, ich opiekunka w ogóle. Nie uda mi się załadować. Musicie uwierzyć, że są urocze. Dziękujemy, że byliście z nami. To był wspaniały wyjazd. Jestem mega wdzięczna za ten wyjazd. Widzimy się za tydzień we vlogu. Polecam subskrybować ten wspaniały kanał. Nie wiem, co się jeszcze mówi na YouTubie. Łapki w górę, komentarze. See ya!
Włączonego.